Dzień dobry. Rozpoczynamy rundę wiosenną i konferencja prasowa przed meczem dziewiętnastej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Jesteśmy przed spotkaniem pomiędzy Cracovią a Rakowem Częstochowa. Mecz w sobotę o godzinie siedemnastej trzydzieści, a dzisiaj są z nami trener Cracovii Dawid Kroczek. Witam, trenerze.
Dzień dobry.
Jest również kapitan Otar Kakabadze. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
E, I na początek zaczniemy od krótkiego podsumowania przygotowań do meczu. E, Później będą pytania do trenera, do Otara, a na końcu pytania od internautów. Bardzo proszę, trenerze.
Dzień dobry. Zakończyliśmy czterotygodniowy cykl przygotowania do pierwszego meczu mistrzowskiego w tej rundzie. Myślę, że jest to okres dla nas bardzo intensywny, natomiast uważam go za przepracowanego w stu procentach tak, jak sobie zakładaliśmy. Plan, który przyjęliśmy przed przygotowaniami myślę, że został zrealizowany. Też cieszy nas bardzo to, że cały zespół jest w stu procentach do dyspozycji i to jest też bardzo istotne pod kątem mm, najbliższych rozgrywek ligowych. Również przy, o, okres przygotowań w Turcji przebiegł bardzo sprawnie i tutaj też duży plus, że zagraliśmy dobre gry kontrolne, w szczególności nasz ostatni mecz z zespołem z Hiroshimy, co też na pewno pokazuje wiele dobrych rzeczy, które funkcjonują już u nas w zespole oraz to, co ewentualnie można poprawić. Podsumowując, bardzo owocny czas pracy, też cieszę się, że zespół funkcjonuje dobrze, dobra atmosfera wśród zawodników. To jest na pewno na duży plus i teraz czekamy z niecierpliwością na pierwszy mecz ligowy i moment, w którym będziemy mogli pokazać się z jak najlepszej strony.
Bardzo dziękuję. Czas na pytania dla trenera. Proszę o przedstawienie się i podanie redakcji.
Dzień dobry, Jacek Żukowski, Gazeta Krakowska, Dziennik Polski. Trenerze, wspomniał pan tutaj o tych grach kontrolnych. Były cztery, dwa, dwa mecze widzieliśmy, dwa nie. Jakie ma pan ogólne wrażenia po tych, po tych, po tych spotkaniach?
Staraliśmy się dopasować przeciwników o zróżnicowanym poziomie, jeżeli chodzi tutaj o, o taką, można powiedzieć w cudzysłowie, jakość. Też w tych grach kontrolnych próbowaliśmy różnych rozwiązań, między innymi grę na czwórkę obrońców w innej strukturze. Też staraliśmy się kilka razy podjąć decyzję, aby niektórzy zawodnicy wystąpili nominalnie na innej pozycji. To był okres sprawdzania kilku nowych wariantów. Tak jak wiemy, ten system trzy cztery trzy mamy przećwiczony w bardzo dużej mierze i szukaliśmy alternatyw, które będziemy mogli wykorzystać w rozgrywkach ligowych, tak aby być przygotowanym na różne scenariusze, które nas czekają w stosunku do przeciwników. Tak jak powiedziałem, no, czas owocnej pracy, zarówno motorycznej, jak i taktycznej. Myślę, że tutaj wykonaliśmy naprawdę dużo dobrej, dużo dobrych rzeczy, a podstawą było to, że tak naprawdę leciliśmy na zgrupowanie do Turcji z kilkoma urazami, między innymi Mika Van Burena i kilku innych zawodników, którzy narzekali od pierwszego dnia w trakcie przygotowań w Turcji nie mogli ćwiczyć, natomiast wróciliśmy w stu procentach zdrowi. To jest bardzo istotne, że tak naprawdę cały zespół jest do dyspozycji.
Właśnie te sprawy kadrowe w takim razie chciałem poruszyć. Trenerze, Cracovia jest jednym z dwóch klubów, które jeszcze nie dokonały żadnego transferu do, do klubu w tym okienku. Czy są powody do niepokoju w związku z tym?
Myślę, że mm, do niepokoju to jest zbyt duże słowo, natomiast zdajemy sobie z tego sprawę, że tych transferów nie zrobiliśmy i one są konieczne.
Dwa, trzy ruchy transferowe, no jakby według wszystkich nas tutaj, nie tylko i wyłącznie według mnie, ale również według pionu sportowego są niezbędne do tego, abyśmy mogli myśleć przynajmniej o tym, aby utrzymać tą dyspozycję z rundy jesiennej. Natomiast mocno nad tym pracujemy. Jakby można to rozpatrywać w dwóch kategoriach. Pozyskać zawodnika, do którego nie do końca jesteśmy przekonani. W pierwsze tempo jest bardzo łatwo, bo rynek, można powiedzieć, transferowy, proponujący piłkarzy, do których nie do końca będziemy w stu procentach przekonani, jest duży i można ten transfer dokonać bardzo szybko. Albo podjąć pewne ryzyko i poczekać na zawodnika, który de facto wejdzie do szatni i na pewno będzie stanowił bardzo ważny element w kontekście strategii zespołu i naciskał na powstałą grupę piłkarzy pod kątem rywalizacji, a przede wszystkim podniesie poziom sportowy. Myślę, że trzeba to rozpatrywać na, w tych dwóch kategoriach i na pewno mm, trzeba być ostrożnym, żeby ani w jedną, ani w drugą stronę jakby nie przechylić tej szali, bo można za to zapłacić dużą cenę, czyli nie pozyskując jakościowego piłkarza, ale też można nie pozyskać nikogo i przy obecnej jakby yy, sytuacji kadrowej wiemy, że to będzie za mało w perspektywie całej rundy, abyśmy yy, dali radę tym, jakby można powiedzieć, zestawem liczebnym, bo widzieliśmy, ile końcówka yy, zeszłej rundy sprawiła nam problemów pod kątem yy, tutaj decyzji personalnych. I tak jak powiedziałem, no mocno na tym pracujemy. Kilku zawodników, których bardzo mocno rozpatrywaliśmy, znalazło zatrudnienie w innych klubach i to są kluby z czołowych lig w Europie i jakby zdajemy sobie z tego sprawę. No natomiast też zauważyłem mm, podobną sytuację, którą mieliśmy w okresie letnim i tutaj przykład Ajdina Hasicza i Mika Van Burena, które w pierwsze tempo nie byli dla nas dostępni. Okazało się, że te transfery zakończyły się w Cracovii. Więc tutaj mocno też wierzę w dział scoutingu, w Jarka Gambala, który, który ma też do tego nosa i że ta praca będzie wykonana dobrze. No jakby tutaj wszyscy razem za to odpowiadamy, bo to też nie jest tak, że te transfery nie dzieją się w porozumieniu ze mną, tylko można powiedzieć, że każda rzecz to jest nasza wspólna naprawdę ciężka praca. Każdego zawodnika, który tutaj przychodzi, akceptuje albo nie. I to jest ważne, abyśmy przede wszystkim wytrzymali tą presję, a liczę, że te ruchy, które rozpatrujemy w obecnym kontekście, będą realne do zrobienia. Tak jak powiedziałem, no te ruchy są konieczne i wszyscy na nie liczymy.
Dzień dobry, panie trenerze, Rafał Nowak, teraz pasy. Ja chciałem właśnie zapytać o to, czy w jakimś sensie przewrotnie nie jest to dla pana dobra sytuacja, że nie pojawiły się nowe klocki, które trzeba wkomponować w tą układankę, tylko może pan doskonalić, mając tą kadrę, którą pan ma aktualnie do dyspozycji, bo jeśli będą problemy, to one pewnie przyjdą z czasem, natomiast tutaj być może jakieś transfery się pojawią, więc czy to jest tak, że możemy się spodziewać jeszcze lepszego takiego obrazu taktycznego, jeśli chodzi o Cracovię? To jest jakby jedno pytanie. A drugie pytanie, spoglądam na terminarz spotkań. Cracovia zaczyna dość mocno tą rundę. Właściwie po, po czterech meczach Wiosny będzie już naprawdę sporo wiadomo, o co tak naprawdę walczymy. Czy walczymy tylko o ósemkę, czyli o automatyczne przedłużenie pana kontraktu, czy, czy walczymy o coś więcej. A chciałem zapytać, jaką rolę w, w tych przygotowaniach mają te dwa mecze sparingowe, bo widziałem, że Jastrzębie jest dzień po meczu z Rakowem i potem jest Sosnowiec po kolejnym meczu. Jaką rolę te, te spotkania mają rozegrać w przygotowaniach?
Kurczę, i długość pytań bardzo długa. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomnę po- powiedzieć, panie Rafale, ale myślę, że tutaj damy radę z tego wybrnąć.
Przepraszam.
Idąc po kolei, bardzo wierzę w chłopaków, z którymi pracuję i to jest naprawdę zgrana drużyna o dobrym potencjale sportowym i też wiem, że jakby to też jest jeden z czynników, w których jakby margines czasu związany z transferami jest trochę większy, bo pokazaliśmy w tym tak naprawdę, na, naprawdę składzie osobowym, że potrafimy grać dobrą piłkę skuteczną i jeżeli wszyscy jesteśmy zdrowi, to tych obaw jest mało. Natomiast mm, analizując jakby też perspektywę tego, że no sezon jest długi, dojdą kontuzje, kartki, yy, no to musimy po prostu tą grupę zawodników mieć szerszą. Natomiast mm, tak jak mówię, no to jest grupa dobrych piłkarzy i wiem, że im dłużej razem pracujemy, tym ta drużyna jest silniejsza. I tak jak powiedziałem, no czuć tą też energię pozytywną ze strony zespołu i liczę, że taka też energia będzie w rundzie wiosennej. Natomiast nie mamy co zakłamywać rzeczywistości. Wyniki są najważniejsze i to one budują, można powiedzieć, taką mm, siłę szatni i siłę drużyny i tutaj musimy wszyscy być świadomi tego, że te wyniki będziemy chcieli y, osiągać jak najlepsze. A druga część pytania, jakby pan delikatnie przypomnieć?
Czy gramy ósemkę czy wyżej?
Tak, tak. To o to, że cztery mecze zadecydują tak naprawdę i o to, jaką rolę mają te mecze z Jastrzębiem i z Sosnowcem zaplanowane, sparingowe.
Myślę, że no jakby każdy mecz jest ważny z perspektywy układu całej rundy, ale tutaj zgodzę się z tym, że te cztery mecze będą kluczowe pod kątem tego, co może się realnie wydarzyć. Jeżeli dystans do zespołów prowadzących będzie bardzo mały bądź mały, no to wiadomo, że będzie można liczyć na coś więcej, natomiast jeżeli dystans będzie duży, będzie trzeba patrzeć, co będzie można z tego e, wszystkiego jakby naj, najlepszego wyciągnąć i zrealizować. Myślę, że przy obecnym stanie rzeczy stać nas naprawdę na dobrą grę i tak jak powiedziałem, jeżeli poprawimy te deficyty z rundy jesiennej i będziemy mieli większą liczbę zawodników do dyspozycji w perspektywie całego sezonu, to możemy liczyć na to, że Cracovia będzie zespołem takim, jaki była na jesień. Mocno w to wierzę. Natomiast życie pokaże. Jeżeli chodzi o te dwie gry kontrolne, to są gry dla zawodników, którzy nie grają i w tych grach kontrolnych zobaczymy piłkarzy, którzy nie wyjdą od pierwszej minuty w meczu z Rakowem czy w meczu z Koroną. To jest też ważny okres, no bo wiemy, że drugi zespół gra też tylko gry kontrolne. Z reguły no, te gry kontrolne dla drugiego zespołu są o mniejszym potencjale sportowym i też zależało mi na tym, żeby każdy zawodnik z naszej drużyny czuł się w rytmie meczowym i stworzyć takie środowisko, w którym będą mogli zagrać pełne dziewięćdziesiąt minut, bo jakby zespół to nie jest tylko jedenastu piłkarzy, to jest grupa e, nas wszystkich tutaj i chcę, żeby każdy zawodnik był w stu procentach gotowy na to, że kiedy dostanie szansę, e, będzie mógł być w rytmie meczowym i też dzięki temu weryfikacja jego przydatności e, będzie dużo łatwiejsza, no bo uważam, że powinniśmy tworzyć jak najlepsze środowisko do pracy e, dla wszystkich nas tutaj.
W Rącznej i otwarte dla...
Oczywiście, że tak.
Dzień dobry, Michał Knura, portal Love Kraków, Dziennik Sport. Ja chciałem wrócić do tego, co trenowaliście, co, co nie było jeszcze tak dobre, bo ta jesień była głównie trzy cztery trzy, czy yy, zapaliło się panu w głowie światełko, że, że może częściej korzystać z innego systemu, z innej struktury? Czy to bardziej jest po to, żeby być takim płynnie przechodzić w trakcie meczu, bo wiemy, że dzisiaj tak piłka wygląda, że to nie jest twardo od pierwszej minuty do ostatniej. I druga rzecz, te nieoczywiste pozycje dla zawodników. Czy, czy był może ktoś, kto takim się, od, takim odkryciem był, że nagle zmieniło mu się trochę miejsce i, i, i poczuł jakąś taką wolność, lepiej się zaprezentował, bo wiemy, że na przykład Mikkel Maigaard też grał tu Cracovii rok temu na wiosnę wyżej, pan go trochę cofnął i tutaj te efekty były widoczne już jesienią.
Myślę, że mm, struktura to, w jakiej będziemy grali, jest też uzależniona tym, w jaki sposób funkcjonuje przeciwnik, bo inaczej skok pressingowy wykonuje się do trójki obrońców, inaczej do czwórki. Inaczej broni się działania przeciwko trójce napastników, inaczej przeciwko dwójce bądź jednemu. Jakby to też wynika z takiego planu i strategii na mecz. Natomiast no, można też powiedzieć, że w rundzie jesiennej byliśmy bardzo takim zespołem, myślę, że nie jednowymiarowym, bo potrafiliśmy przestawić się na grę czwórką, między innymi w, Górniku, w meczu z Górnikiem Zabrze. Potrafiliśmy zagrać w ustawieniu trzy pięć dwa, potrafiliśmy zagrać w ustawieniu trzy cztery trzy i też widzieliśmy Cracovię, która była zespołem yy, mającym plan na mecz przez obronę niską i wejście i grę w kontrataku, a też byliśmy zespołem, który potrafił grać w ataku pozycyjnym i jakbym, tak bym widział docelowo zespół, bo piłka nie jest jednowymiarowa, yy, mecz składa się z fragmentów i czasem jest moment taki, że musisz wytrzymać w obronie niskiej, mieć dobre zasady w obronie pola karnego, być zdyscyplinowaną drużyną, dobrze zorganizowaną, a czasem jest scenariusz meczu, że musisz odrabiać wynik, dominować w ataku pozycyjnym i też musisz mieć pod to rozwiązania. Myślę, że ku temu zmierza obecna piłka i taką drużynę chcemy tutaj tworzyć i zobaczymy, jak to będzie wyglądało z perspektywy tutaj ligi. Natomiast jeżeli chodzi o te nieoczywiste pozycje, staramy się szukać różnych rozwiązań. To jest tak, że czasem widzimy niektórych piłkarzy, czy w meczu ligowym, czy w grze kontrolnej, którzy funkcjonują na alternatywnej pozycji. No taki przykład też był Bena Kalmana, który w tym sezonie zaczął występować na dziesiątce. Taki też przykład był Amira, który też często pojawiał się na dziesiątce, a to jest nominalna ósemka i szukaliśmy takich rozwiązań, czy też Patryka Sokołowskiego, który zagrał w linii obrony.
Myślę, że to też daje nam trochę szersze pole manewru pod kątem działań i strategii pod mecz i będziemy mogli na pewno spodziewać się niektórych takich działań w meczach ligowych.
Dzień dobry, panie trenerze, Łukasz Pazula, trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. E, może i nie przeprowadzono na razie transferów, ale do dyspozycji wrócili kontuzjowani zawodnicy. Takim zawodnikiem jest chociażby Kacper Śmiglewski, nieobecny od ponad roku. E, jak bardzo ważny jest to dla pana powrót w charakterze budowania drużyny na wiosnę i czy możemy spodziewać się, że zobaczymy tego zawodnika już w najbliższym meczu z Rakowem?
Myślę, że Kacper jest ważnym elementem w naszej strategii. Jest to też profil napastnika, którego poszukujemy. Silny, dobrze chroniący piłkę, z dobrym atakiem na przestrzeń, o wysokich predyspozy- predyspozycjach motorycznych. I tutaj myślę, że wpasowuje się bardzo dobrze w nasz model gry. Też widzimy w nim duży potencjał, to jest młody chłopak i jego umiejętności piłkarskie są naprawdę na dobrym poziomie. Zdajemy sobie z tego sprawę, że rok czasu nie grał w piłkę i to jest długi okres, jeżeli chodzi tutaj o tą przerwę. Natomiast tak naprawdę od października, od połowy października trenował z dość dużym obciążeniem. Staraliśmy się to bardzo mocno kontrolować, żeby też nie poszło to w drugą stronę pod kątem za szybkiego wprowadzenia i narażenia Kacpra na kolejny uraz. Zrobiliśmy to bardzo racjonalnie. Przepracował Kacper okres przygotowawczy w stu procentach i jest w stu procentach gotowy do gry. No, czy wyjdzie na Raków, przekonamy się w sobotę, natomiast yy, dla mnie jest to bardzo ważny zawodnik i liczę, że w tej rundzie na pewno przysporzy nam tutaj yy, wiele radości.
Dzień dobry, panie trenerze, Rzepecki Piotr, trzysta sześćdziesiąt pięć o piłce. Czy ma trener już w głowie jedenastkę na Raków? Nie pytam oczywiście o personalia, ale tak w głowie taki plan.
Tak, jedenastka jest gotowa.
Zgodzi się pan z taką opinią, że Cracovia będzie w tym meczu faworytem?
To jest takie pytanie trochę podchwytliwe, yy, natomiast yy, na pewno mamy plan na mecz. Yy, mamy strategię, którą mocno przepracowaliśmy. Yy, myślę, że grupa zawodników czuje się w tej strategii dobrze yy, i też wiemy, że te mecze pomiędzy Cracovią a Rakowem, w szczególności tutaj dla naszego przeciwnika, który jest na wysokim poziomie sportowym, są bardzo wymagające i też myślę, że ta poprzeczka przez nas będzie zawieszona wysoko. Nie chcę skazywać faworyta, bo to zweryfikuje boisko. Natomiast my czujemy się pewnie i będziemy w stu procentach gotowi do rywalizacji.
I ostatnie pytanie o Raków, jeżeli chodzi właśnie o pomysł na grę, bo to jest ta sama struktura, czy to wam ułatwia, czy utrudnia? Bo pan trener akurat lubi grać z Rakowem, ma dobry bilans, natomiast zastanawiam się, czy chciał pan czymś zaskoczyć Marka Oprzuna, jeżeli chodzi o no, tę samą formację, ten sam, tę samą strukturę. Dziękuję.
Czy z zaskoczeniem trenera Marka Papszuna jest ciężko, bo generalnie trener Papszun wie wszystko o przeciwniku i tutaj nie wiem, czy cokolwiek go może zaskoczyć, natomiast yy, yy, mamy swój plan pod mecz i jesteśmy tutaj do niego bardzo mocno przekonani. Yy, wiemy, że Raków będzie w stu procentach gotowy, bo tak jak rozmawiałem, no to prowadzi zespół bardzo dobry trener i widzimy, jaką dobra, dobrą pracę wykonał w perspektywie całej rundy. Im dłużej Raków grał, tym wyglądał lepiej. Natomiast, tak jak mówię, my wierzymy w nasze zasady, które robimy. Robimy je konsekwentnie od dłuższego czasu. Staraliśmy się przede wszystkim w tych momentach bardziej wymagających też nie wariować, nie dokonywać przewrotu, tylko dalej rozwijać te rzeczy, które są dobre i lekko poprawiać deficyty. I myślę, że to szło w dobrym kierunku i tak jak mówię, bardzo wierzę w zespół i w to, co robimy i jesteśmy do tego przekonani. Liczę, że w meczu z Rakowem będzie to po prostu skuteczne.
Dzień dobry, panie trenerze, Kasper Korpak, Ekstraklasowe Przemyślenia. Ja mam pytanie o odejścia z zespołu. Myślę, że tematu Michała Rakoczego nie będziemy tutaj ciągnąć, bo wszystko zostało wyjaśnione. Natomiast jak wyglądała sprawa z chociażby Mateuszem Bochnakiem, który, co by nie mówić, był kluczową postacią Cracovii, jeśli chodzi o zmienników. Jak wygląda sytuacja z nim? Czy on sam naciskał na transfer, czy, czy pan jako trener postanowił, że ten zawodnik nie jest już tak bardzo brany, brany w planach pod kątem budowania zespołu na rundę wiosenną?
Myślę, że złożyło się na to kilka czynników. No pierwszym było to, że nie byliśmy w stanie Mateuszowi zagwarantować takiej liczby minut, jaką on by oczekiwał. Natomiast Mateusz był bardzo, jest bardzo profesjonalnym zawodnikiem, bo jego zaangażowanie na treningu, podejście nawet yy, wtedy, kiedy nie wychodził w pierwszej jedenastce, a tak naprawdę nie dostał tej szansy ani razu od początku, nie sprawiało tego, że Mateusz gdzieś tam dał odczuć, że jest niezadowolony i tutaj jest bardzo duży profesjonalizm z jego strony. Pojawiła się atrakcyjna oferta z klubu, który gra o awans do Ekstraklasy. I też trzeba przemyśleć ruch, który po prostu będzie dobry i dla Mateusza, i dla klubu, bo mogliśmy też go tutaj trzymać, ale jakby liczba minut na pewno by nie była wystarczająca, bo nie byłaby gwarancji, no bo jeżeli Mateusz by wygrał rywalizację, no to na pewno bym go do tej pierwszej linii naszej ofensywnej wstawił, natomiast stawialiśmy na innych zawodników i myślę, że to była taka transakcja trochę e, wiązana. E, natomiast tak jak powiedziałem, no to, to jest naprawdę dobry zawodnik i myślę, że tutaj w Legnicy będzie sprawował się bardzo dobrze.
Trenerze, ja chciałem z kolei zapytać o Beniamina Kalmana, czy na dzisiaj, chociaż okienko jeszcze trwa, jest pan w stanie zagwarantować kibicom, że on na pewno zostanie u was na, na wiosnę? I jeszcze pytanie o ewentualne odejścia. Czy jeszcze się pan liczy z tym, że kogoś pan straci z tej kadry?
Myślę, że takiej gwarancji nikt nie jest w stanie złożyć w stosunku do żadnego piłkarza, bo rynek transferowy jest taki, że no nie ma zawodnika nie na sprzedaż. No, musimy być tego świadomi. Oczywiście Ben w naszej strategii jest postacią kluczową i jego odejście no na pewno osłabiłoby zespół, bo na tą chwilę nie jesteśmy w stanie znaleźć zawodnika, który jest na tym poziomie. No i tutaj musimy być szczerzy. To jest najlepszy napastnik ekstraklasy, najbardziej skuteczny, jeżeli chodzi o bramki i asysty i bardzo ważna postać w szatni, więc y, musimy być tego świadomi. Bardzo chciałbym, żeby oczywiście Ben został w drużynie i na tą chwilę zanosi się, że tak będzie, y, jeżeli chodzi tutaj o jego funkcjonowanie.
To ostatnie pytanie do trenera, bo będzie jeszcze Media Day później do Otara.
To jeszcze, panie trenerze, w uzupełnieniu tych odejść z Cracovii, wśród tych, którzy odchodzą, jest wciąż wpisany Jani Atanasow, chociaż wciąż ma ważny kontakt. Czy on w ogóle jest brany pod uwagę w kadrze meczowej na Raków?
Jani nie jest brany w kadrze meczowej na Raków. Rozmawialiśmy z Janim, przedstawiliśmy mu, jak wygląda sytuacja i też Jani czeka na oferty z innych klubów.
Dziękuję bardzo. Jeśli są pytania do Otara, to bardzo proszę. <clears throat>
Dzień dobry, Rafał Nowak, teraz pasy. Otar, i jest pytanie, bo tutaj trener powiedział, że trener Papszun wie wszystko o przeciwniku i że ciężko go zaskoczyć. Ja pamiętam taki mecz, w którym udało ci się zaskoczyć Raków Częstochowa i chyba całą Polskę najpiękniejszą bramką tamtego sezonu, niesłusznie niewybraną najpiękniejszą bramką sezonu. Powiedz mi, czy ty możesz obiecać, że podejmiesz więcej prób strzałów z dystansu niż to było na jesieni? Bo trochę moim zdaniem za mało razy próbowałeś.
Uh, yes, I remember, of course, this day. Uh, I have to say a few words about Raków. Of course, uh, they have good coach, good players, and uh, of course they know how to play against us, and we know also how to play against them. But the thing is, who will do it, who will do it better on the pitch. So these small details will, uh, uh, will show the result, I think, during the game. And about this goal, of course, it was long time ago, but you remember still, and I respect this, and supporters, they remember this day also. It was very important. It was nice goal, and also very important, uh, day for me, because after this, before this, I was not playing a lot, and this, uh, life little bit changed after this goal. Everything, I start playing more, I had more confidence, uh, after this moment. So I feel that I'm more important and important for this team. It was long time ago, um, but, uh, I hope, I hope, uh, it will happen again. But it doesn't matter. It's most important to win this game. It really don't matter who will score the goal after tomorrow for me.
Ah.
Długa, długa odpowiedź, więc Otar bardzo dobrze pamięta ten mecz i to spotkanie. Zdaje sobie sprawę z tego, jak bardzo silną, ważną drużyną jest Raków. Zna również wagę trenera Papszuna i to, że zawodnicy tej drużyny wiedzą, jak grać z Krakowem, ale Cracovia też wie, jak grać z Rakowem. Więc tak naprawdę wszystko chodzi o to, kto będzie lepszy na boisku i kto zrobi to lepiej w trakcie meczu. Jeśli chodzi o tą słynną bramkę, o której tutaj wspominamy, Otar pamięta ją bardzo dobrze i to, jak ona wpłynęła na niego, jego poczucie w sztabie, stał się od tego momentu bardziej pewny siebie. Wcześniej nie grał tak dużo, później już stał się, wszedł na boisko do składu. Także pamięta, a jeśli chodzi o najbliższy mecz, to ważne jest to nie to, kto strzeli bramki, tylko żeby te bramki padały. Czy jeszcze jakieś pytania? Dziękuję. To teraz e, przejdziemy do pytań od kibiców, aczkolwiek można powiedzieć, takie te pytania się e, pokrywają z tym, co padło, więc, e, e, więc e, zacznę od trenera. Było pytanie, czy trener ma plan na skład pomimo braku transferów i to tak naprawdę padła odpowiedź. Drugie pytanie, e, akurat o tym nie rozmawialiśmy, choć dotyczy młodzieżowców i czytam pytanie, ze względu na małą ilość minut rozegranych przez młodzieżowców, czy w tej rundzie będą grać więcej, żeby nie płacić kary?
Stanowisko klubu jest jasne, aby tej kary uniknąć, więc te ustalenia nie uległy zmianie, więc siłą rzeczy ten limit będziemy musieli wypełnić.
E, dziękuję. A pytania do Otara to tylko y, powiem, czego dotyczyły, bo też odpowiedź padła w odpowiedzi Otara. Czy mecze z Rakowem są dla Ciebie na swój sposób wyjątkowe, bo właśnie od meczu z Rakowem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i Twojej kapitalnej bramki z dystansu właściwie zaczął się Twój dobry okres w Krakowie, który trwa do teraz. You just answered that. E, I jak wspomina swoją słynną bramkę z Rakowem i czy zechce to powtórzyć w sobotę? To też już była, padła odpowiedź. Także dziękuję bardzo za udział w konferencji. Zanim pójdziemy na Media Day, które za chwilkę się zacznie, e, chciałam tylko e, przypomnieć o tym, że mm, bilety się kończą na mecz, także wszystkie osoby prosimy o to, żeby e, zaopatrzyły się w bilety online, żeby szybko e, przyszły na stadion, dołączyły do nas, zwłaszcza że godzinę przed spotkaniem będziemy e, odsłaniać tablicę upamiętniającą profesora Janusza Filipiaka, jak również zostanie nadan, e, nadane e, imię trybunie, e, imię profesora Janusza Filipiaka trybunie Południowej. My będziemy się, tu wszystko będzie się działo w recepcji V I P, ale chcemy się podzielić tym też z Państwem, z naszymi kibicami, także zapraszamy wcześniej na stadion i czekamy. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.